Cześć, witajcie na kanale Strefa Apokalipsy. Ja jestem Maciej, a w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie pudełko z grą planszową pod tytułem RisnigSun i omówimy sobie, jak wyglądają poszczególne komponenty i jakie są różnice między wersją detaliczną a kickstarterową. Serdecznie Was zapraszam. Cześć, ja Was witam po krótkiej przerwie na stole, gdzie będziemy otwierać sobie grę. Zanim zaczniemy, to szybki rzut okiem na awers okładki. Jak możecie się domyślać po tytule i w ogóle po szacie graficznej, RisnigSun będzie opowiadał o wojnach klanów w średniowiecznej Japonii, z tym, że z takim sznyktem mitologicznym, ponieważ w tym konflikcie, poza oczywiście wspomnianymi wyżej klanami dowodzonymi przez Daimyo, będą występować japońskie bóstwa, czyli Kami, a także różnego rodzaju potwory i demony. Tutaj mamy po prostu samuraja w pełnym rynsztunku. Tu mamy przykład Daimyo. Tu znany nam pan z e, Awersu. Tu prawdopodobnie jakiś Ronin albo demon, aczkolwiek stawiałbym na, Ronin, na Ronina. I pogląd tutaj na zawartość pudełka, gdzie mamy właśnie przedstawionych, e, przedstawione figurki pięciu klanów, bóstwa, a także demony, e, rzut okiem na planszę, kilka kluczowych informacji. Wydawcą w Polsce jest Portal. E, oryginalny wydawca to e, C M O N, który robił tutaj figurki, także maczało w, maczał w tym palce Guillotine Games. To są wydawcy i twórcy, którzy a robili także omawiany przez nas Cthulhu Death May Die, a także pierwszą grę i pier-, <laughs> pierwszą grę, o której zrobiliśmy materiał na naszym kanale Zombicide. Ważna informacja. Mm, autorem gry jest Eric M. Lang. Jest to nazwisko świetnie znane w, w kontekście właśnie deweloperów gier planszowych, ponieważ no, gość stoi za legendarną grą Chaos w Starym Świecie, który no, w, w chwili obecnej osiąga horrendalne ceny z tytułu problemów licencyjnych Fantasy Flight Games, które utraciło właśnie do uniwersum Warhammera, a także za BloodRage. W ogóle część osób mówi, że RisnigSun jest jakby drugą częścią trylogii, która tak jakby opowiada o mitologicznych światach różnych takich e, kluczowych kultur. O BloodRage mówił o wikingach i w tej chwili chyba w przygotowaniu jest coś w, w Egipcie, z tego co kojarzę. Więc okej, przejdźmy sobie do otwarcia gry. Tak mniej więcej gra to jest taka AreaControl, chociaż nie jestem do końca pewien, czy punkty głównie zdobywa się z tytułu kontrolowania tak jakby właśnie powierzchni na mapie, aczkolwiek no spokojnie możemy to zaliczyć do gry typu versusowego, gdzie piątka graczy, maksymalnie piątka graczy, a minimum trzech graczy będzie toczyć ze sobą bitwy, wojny, wchodzić w różnego rodzaju tak jakby sojusze i co mnie bardzo interesuje, to podobno sojusze są wciągnięte tutaj pod konkretną mechanikę, co jest raczej niespotykane, bo zazwyczaj ustalało się to ponad stołem, więc bardzo jestem ciekaw, jak to wygląda. Powiem wam przy okazji, jakie są różnice między wersją kickstarterową a wersją zwykłą. Tutaj nie ma nic, ale tu rzadko kiedy coś, <laughs> coś jest, więc to tak, tak tylko e, informacyjnie. Dobra, rzut okiem na instrukcję, która ma ten sam awers co na pudełku. Pogląd na zawartość. Podstawowe pojęcia bardzo dosyć e, prosto ujęte w formie graficznej. Zasłonki, omówienie zasłonek klanów. Karty pór roku, ponieważ tu gra toczy się, w, e, że tak powiem, na przełomie całego roku podzielonego na cztery pory roku. Honor, co bardzo zresztą wpisane jest w kulturę w Japonii, ponieważ tam dużo festiwali i takich świąt jest tożsamych z a, właśnie ze zmianami pór roku, między innymi e, sezon sakury, czyli kwitnącej wiśni. Zresztą powiem wam szczerze, ja się jaram strasznie tą grą, bo uwielbiam wręcz Japonię. Tutaj wspomniana mechanika jakichś negocjacji, rozgrywanie pór roku, przygotowywanie kart pór roku, ceremonia picia herbaty. To są właśnie znaczniki Yin, Yin and Yang, które mówią, znaczy które symbolizują tak jakby wejście w sojusz między dwoma graczami. Tu mamy właśnie potencjalne efekty sojuszy. Jak ogram tą grę, na pewno zrobię recenzję, opowiem, jak to widzi mi się. Powiem szczerze, tą grę miałem już jakiś czas temu kupić, dlatego że potrzebowałem się jakiejś takiej gry versusowej na większą liczbę graczy i jednak wtedy, a to jest bodajże dwa lata temu, skusiłem się na Lords of Hellas i jak ogram Rising Sun, to może pokuszę się właśnie na porównanie tych dwóch gier, którą bardziej wolę. Dobra, pierwsze elementy i mamy tu jeden z pierwszych klanów. Niestety nie jestem pewien, jak ten klan się nazywa, ponieważ no, jak to zwykle przy unboxingach staram się robić sobie niespodziankę, więc raczej za specjalnie nie czytam o zawartości pudełka. Aczkolwiek tyle co wiedziałem, no to że C M O N robi kapitalne figurki, co poniekąd jest zawsze dla mnie wartością dodaną. Teraz przerwa techniczna na zdarcie lepca. Jak zresztą możecie się przyjrzeć, a pudełko jest świetnie tak jakby zapełnione elementami, w których możemy przechowywać grę, więc praktycznie kupując y, gry właśnie z wydawnictwa C M O N, macie gwarancję, że nie musicie kupować dodatkowych jakichś insertów, co naprawdę stanowi dużą wartość dodaną, bo ostatnio bawiłem się właśnie Sword and Sorcery i przyznam się szczerze, że była to totalna udręka, że tak powiem.
Dobra. Mamy to, troszkę tu stawia opór jeszcze to pudełko, ale dobra, to jedziemy po kolei. Ja sobie to tu położę, żebyście mogli też widzieć. Mam nadzieję, że widzicie wszystko ok. Dobra, mamy figurki pierwszego klanu. Takiego gościa mamy. Nie jestem pewien, co on reprezentuje, aczkolwiek wygląda to trochę jak golem sterowany przez coś a la Buddę na górze. Mamy trzy egzemplarze tejże figurki. Jest to jakiś konkretny już klan. Hop. Tu jest mniejsza figurka z tego klanu, z czymś a la Morgenstern, chociaż z tego co kojarzę, Morgenstern, Morgenstern w Japonii nie był zbytnio popularną bronią, aczkolwiek mieli coś na wzór zarannej gwiazdy, więc czemu by nie. Mamy tutaj piechura z włócznią, bardzo ładne wykonane figurki i muszę powiedzieć, że jak na grę taką versusową, to skala tych figurek jest dosyć, dosyć mała, to znaczy figurki są dosyć duże i zastanawiam się, czy w przypadku pięciu graczy na mapie nie będzie dużego chaosu, aczkolwiek widzę, że maksymalna ilość figurek przypadająca na klan to dziesięć, więc może faktycznie twórcy wzięli pod uwagę, że no jak to trochę wpisuje się w klimat japoński, no to tak jakby faktycznie pasuje to, ponieważ tam jednak zasoby ludzkie były dość ograniczone. Tam bitwy, z tego co kojarzę, do piętnastu tysięcy osób jeszcze w szesnastym wieku liczyły, to znaczy na stronę, więc, więc może nie były to zbytnio duże bitwy w porównaniu do standardów europejskich. Tutaj mamy znaczniki klanowe i tu pierwszy plus, bo w przypadku, a, w przypadku właśnie gier, które są fundowane na Kickstarterze, a później trafiają do sprzedaży detalicznej, takie rzeczy zazwyczaj robi się jako tekturki tanie, a dla wspierających jako stretch goal i idą właśnie takie plastikowe. Tutaj mamy na szczęście inaczej. Mamy te znaczniki klanów, które są bardzo fajnie wykonane, są, widać, że są solidne, z lekkiego plastiku, ale jednak solidne i z dużą ilością tak jakby detali, bez jakichś niepotrzebnych niedoskonałości odlewowych. Więc całkiem spoko. Jednak tak kolorowo tu nie jest, bo tak jak mówiłem wcześniej, są pewne różnice między wersją detaliczną a Kickstarterową, które no troszkę mnie trącą, ale dobra, o tym za chwilę, jak dojdziemy do odpowiednich elementów. Dobra. Tu mamy karty, które z tego co kojarzę to są po prostu kartami pór roku. Tak, dobrze mówię, wiosna. Tak sobie przejrzymy prawość. Tutaj mamy za każdą twoją zabitą figurkę otrzymujesz, to jest chyba symbol honoru, ścieżka lwa, ulepszenie do... Tak, i to są wiosny.
To są karty akurat dla wiosny. Tak, Oni czaszek, Komainu to są właśnie te tak jakby po prostu potwory. O, być może one się nazywają Oni, nie jestem pewien, czy Oni określa wszelkiego rodzaju demony japońskie. Ścieżka wataszki, piękne są te karty. Prostota, ale używane właśnie na takich, na takich rycinach właśnie pochodzących z Japonii, więc moim zdaniem idealnie pasują w klimat. Wiadomo, odbiegają kolorystycznie na przykład od, od tych znanych z uniwersum Arkham Horror, ale to nie o to chodzi. Tu minimalizm jak najbardziej pasuje i wpisuje się idealnie jakby w klimat. Mimo tego, że na przykład ten wąż wygląda jak narysowany maziakiem <laughs> na szkolnej ławce, ale jest okej. Droga Ronina. To tak w skrócie, tych kart jest troszeczkę. Nie będę wam tu spoilerować, ponieważ myślę, że dużą wartość dodaną podczas grania stanowi odkrywanie samemu tych kart. Super, całkiem, całkiem ładne karty. Tam, gdzie trzeba, to faktycznie poszli tutaj powiedzmy w jakąś lepszą grafikę typu sprezentowanie postaci, która jest jakby w, ma odzwierciedlenie w faktycznej figurce, a nie stanowi jakąś taką legendę, którą trzeba namalować. Super. Bardzo, bardzo ładne karty, wpisujące się w klimat feudalnej Japonii. I przechodzimy dalej. A tutaj może już widzicie, co się kroi, ale kroją się właśnie nam zasłonki, ale dobra. Bardzo mnie interesuje zawartość tego pudełka, która, idę o zakład, skrywa fiksy. Uhuhu, nie tylko fiksy. Nie wiem, czy też tak macie, ale zawsze po otworzeniu gry mam problem z zapakowaniem i <laughs> ją w stan jeden do jednego, tak jakby składać malucha i zawsze wam zostaje jakaś część. Dobra, tutaj mamy podstawki, które będą służyć y, oznaczeniu, pod kontrolą czego gracza jest dany potwór zapewne. Przyjrzyjmy się tym potworom. Fantastyczne, fantastyczne, już na pierwszy rzut oka ilość detali po prostu poraża. Coś fenomenalnego. Oto pierwszy pan. Nie mam pojęcia, nie znam aż tak dobrze mitologii japońskiej i tej całej demonologii, ale wygląda kozacko. Wygląda coś jak jakiś troll górski z kataną. No i tyle. Tu mamy jakiegoś takiego psiaka, słodziaka, obłożonego, pff, nie wiem, muszlami. Nice. Na początku myślałem, czy to nie jest dziewięcioogoniasty lis, który jest właśnie jednym z bardziej znanych demonów japońskich, ale nie wygląda, żeby to był dziewięcioogoniasty demon, ale to za to to robi robotę. Spójrzcie na te detale, po prostu yy, zwłoki, które są yy, wypatroszone, pozbawione głów, no znaczy głowy są tutaj przy pasie, wiszą. Coś kozacznego, naprawdę. Pomaluj to, yy, wrzuć na przykład do Warhammera Fantasy w bitwę i nikt nie powie, że to jest tak jakby figurka odbiegająca od standardów Gameworks Shopu. Coś niesamowitego. Chyba najlepsze figurki, jakie w życiu widziałem. Jak bumcą. Wiem, że zazwyczaj mówię co materiał coś takiego, ale widocznie tak trafiam z takimi grami, które mają <laughs> coraz lepsze figurki. Tu mamy gościa.
Kolejnego jakiegoś olbrzy-, olbrzyma. Nie wiem, czy to nie jest oni, tak zwany oni czaszek. Właśnie zdaję sobie sprawę, że średnio wcelowywuję w kadr, także wybaczcie. Teraz sobie zwróciłem uwagę na to. Tu mamy coś, jak, coś co wygląda troszeczkę jak Eldarzy z Warhammera czterdzieści tysięcy. Całkiem sympatyczna, egzotyczna broń. Smok. Największa, jeżeli się nie mylę, figurka tego zestawu. Chyba ognisty smok albo złoty smok, coś takiego. Fantastyczny. Naprawdę jestem pełen podziwu, jak przy takiej figurce ledwo co można się doszukać jakichś minimalnych niedoskonałości odlewowych, ale figurki koszą berety. Jeżeli kupujecie gry <laughs> planszowe, wiadomo, że mo-, może się ktoś na mnie obrazić, ale zwracacie uwagę na, e, powiedzmy wizualny aspekt tej gry, to RisnigSun to już po prostu kupił mnie w tym momencie. Kolejny demon, to mi się akurat kojarzy z mangami Junji Ito. Jedną z tych mang recenzowaliśmy na naszym, na naszej stronie internetowej pod tytułem bodajże Spirala, więc zapraszam Was, jeżeli mielibyście ochotę zapoznać się z twórczością tego pana, bo jest niesamowita. I tu kolejny potwór, ma twarz dzika albo świni i coś a la trójząb, kawał dziada. Ok? To były potwory łamane przez demony, które możemy włączyć do naszej armii, zgaduję, w jakiś tam sposób. To jedziemy dalej. Przejdźmy najpierw właśnie kwestię figurek, na końcu zostawimy mniej fajne rzeczy, czyli wypraski, zasłonki klanowe i tak dalej. Dobra, tutaj tak jak się spodziewałem, bo w zasadzie tej innej możliwości już nie było, mamy figurki klanów. Ok. Dobra, to tak w skrócie. Na potrzeby, na potrzeby powiedzmy omawiania tutaj unboxingowego, to przyjmijmy, że właśnie te główne, a, te e, figurki z czarnymi podstawkami to są daimyo, czyli dowódcy poszczególnych klanów, więc tu mamy daimyo. Ok, już nie robi takiego wrażenia po tym, jak oglądaliśmy sobie potwory, ale nadal jest ok, chociaż wydaje mi się, że dużo detali niknie w tym błękitnym kolorze, co nie do końca wygląda fajnie. Tu mamy prawdopodobnie samuraja z dwoma mieczami w dość dynamicznej pozie, który biegnie z dwoma, z dwoma, tak, z dwoma katanami. A właśnie styl walki dwoma katanami to był charakterystyczny dla Musashi Miyamoto, który zapoczątkował właśnie ten styl, dość odważny, taki i dość, powiedziałbym, radykalny, ponieważ wielu samurajów tak jakby stawiał na tradycyjną walkę. Musashi Miyamoto był <laughs> pierwszym chyba samurajem, który zapoczątkował walkę bronią improwizowaną, to jest wiosłem. Jeden udokumentowany pojedynek mówi o tym, że pokonał właśnie swojego przeciwnika wiosłem bez jakiejś tam ceregieli, po prostu wyszedł z łodzi i go zatłukł, zanim był oficjalny start pojedynku. Tu mamy coś, a Ala ptak z wojownika. Podejrzewam, że zdolnością specjalną tego klanu będzie poruszanie się. Dużo lepsze niż, niż u innych. Tu mamy gościa z włócznią. Okej, to był kolejny klan. Tu mamy kolejny klan, który wygląda na bardzo sfeminizowany, ponieważ wszystkie figurki reprezentują kobiety. Kolor czerwony został dla niego zarezerwowany. Tu mamy kobietę Daimyo. Nie jestem pewien, czy Daimyo określało też kobietę, chociaż, chociaż nie mam pewności. Tu mamy wojowniczkę, łuczniczkę. Jestem pewien, czy te białe podstawki mają znaczenie, ale chyba mają, żeby tak jakby określać rodzaj figurki. I tu mamy, zakładam, że najsłabszą jednostkę, ponieważ no tak jakby reprezentuje ją jakby taki se, mm, najmniej taka powiedzmy obiecująca poza. Okay. Czwarty i piąty klan, różowy. Tutaj mamy, e, tak jak mówię, zakładam, że to Daimyo z włócznią. Ta figurka fajnie wygląda. Mamy samurajów. <laughs> Lubiłem właśnie, że tak powiem, ten koncept tych wiklinowych nakryć głowy. Tu mam coś, co bardziej wpisywałoby się w arabskie klimaty, chociaż zbroja zdradza, że, że to jednak Japonia. I tu mamy coś ala włóczni. Nie pamiętam, czy to jest akurat włócznia, ponieważ no jest to tak jakby akurat konstrukcja tej broni wskazuje, że zadaje obrażenia cięte, co raczej nie jest charakterystyczne dla włóczni. Tu mamy kolejnego Daimyo. Też trochę tracą w tym jednolitym kolorze. Jednak kurczę, szarość, szarość to jest taki, taki dosyć wdzięczny kolor dla tych, dla tych figurek, ponieważ dużo detali się, detali jest w stanie odzwierciedlić. Samuraj. Na plecach ma jakiś albo zwój do pisania haiku, albo, albo ukryty musz, muszkiet. Pfu. Strzelbę skałkową, czy tak. Mhm. Młociarz z kamiennym młotem i włócznik. Okej, generalnie w większości przypadków to układ tych figurek jest tak jakby podobny. Te powiedzmy pierwsze z lewej figurki mają jakby zazwyczaj włócznie, za wyjątkiem tego klanu kobiecego, który tak jakby wygląda na to, że nie posługuje się włóczniami. Dobra. I ostatnie elementy, troszkę mniej, że tak powiem, przyciągające oko, bo są to jakby elementy papierowe, ale oglądniemy je sobie. Dobra. Już powoli dla was to otwieram. Aha, jeszcze mapy nie oglądaliśmy, zapomniałem o mapie. Tutaj twórcy ją, że tak powiem, skrzętnie schowali. Trochę mi spadły te zasłonki klanów, więc zaraz po nie dla was pójdę. Poruszam się trochę, mój jeden ruch dzisiaj. Ej.
Dobra. Od razu sobie tak jakby w skrócie omówimy klany. Ok, pierwszy klan, który mi się udało e, znaleźć, to KlanWażki. E, KlanWażki, może pamiętacie, to byli ci goście, którzy mieli takie powiedzmy pi- ubrania pokryte piórami. E, jest tu parę parametrów, na które wskazuje zasłonka, tak jak na przykład początkowy poziom honoru, e, prowincja macierzysta, czyli w tym przypadku wyspa Hokkaido, to w ogóle cała plansza będzie odzwierciedleniem archipelagu japońskiego. Klan Ważki, skrzydła z babiego lata, to jest zdolność klanowa z tego co rozumiem. Możesz przemieścić figurki w dowolne miejsce na mapie i przyzwać je do dowolnej prowincji. Więc zakładam, że prawdopodobnie werbunek i ruch, um, ruch jednostek jest podobny taki jak w Chaosie w Starym Świecie, czyli można um, dostawiać jednostki na sąsiadujące regiony z jednostkami, z którymi mamy. To tak sobie zgaduję oczywiście, chyba że mamy jakąś zdolność, która neguje tak jakby powiedzmy te podstawowe zasady. Tutaj mamy tak, Bushi, brak zdolności, aha, daj, czyli to są tak jakby, czyżby to były, nie wiem, nie będę zgadywał, w każdym razie Daimyo. Nie wpływa na niego zdrada, branie jeńców ani inne efekty. Czyli faktycznie ta główna figurka, jak zgadłem, to jest Daimyo. Po przyzwaniu może oddać cześć Kami. No nie będę zgadywał, jak to się przekłada na rozgrywkę, bo jeszcze nie znam zasad, ale jak kiedyś zrobię recenzję, to wam opowiem na pewno. Tutaj mamy odzwierciedlenie dochód sezonowy, czyli pieniędzy dostają. Nie pokazałem wam monet, zaraz naprawię swój błąd. Premia na koniec gry, liczba różnych żetonów wojen w prowincjach. Ok, trzy, cztery to dziesięć punktów honoru, pięć, sześć, dwadzieścia, siedem, osiem, trzydzieści. Ich motto klanowe, skrzydła, wiatr, duch. Jak widzę te zasłonki, yy, wszystkie to tak jakby kręci mi się lekko łezka w oku yy, na wspomnienie gry w grę o Tron. Trochę masło maślane, ale tak to było. Tutaj mamy jeszcze taki zestaw monet, który też tak jakby jest e, e, dosyć taką dużą niespodziewajką, ponieważ tak jak wspomniałem, w przypadku wersji detalicznych gier e, te elementy wykonane są z, plasti- z plastiku, tfu, z tektury, tutaj mamy plastik, więc szacun, ponieważ dużo lepiej jak jest zrobione z plastiku, gdyż wydaje mi się, że tymi elementami, te elementy często będą przechodzić z, z ręki do rąk, więc mogą się często wycierać, więc dobrze, że są zrobione z plastiku. Tutaj mamy kolejny klan, klan Bonsai, czyli to są te takie miniaturowe drzewka. Pokora, ziemia, korzenie. Ok, czyli są związani tak jakby tematycznie z naturą. Prowincja macierzysta Kyushu, yy, Kyushu. Uświęcona obfitość. Wszystko, co kupujesz za koszt wyrażony w monetach, kosztuje nie więcej niż jeden przed ewentualną zniżką. Ok, czyli po prostu są e, świetnymi handlarzami. Daimyo, nie wpływa na niego zdrada, branie jeńców ani inne efekty. Ok, tu dochody sezonowe. Tutaj możecie sobie zobaczyć wizualizację wszystkich jednostek, które występują pod jego, tak jakby, pod, walcząc, walczą dla tego klanu.
Shinto, Bushi i Daimyo. Ok. Kolejny klan, klan Żółwia. Siła umysłu, delikatność stali. Prowincja macierzysta Kyoto, czyli, czyli z centrum Japonii. Twoje warownie liczą się jako jeden punkt siły i mogą przemieszczać się tak jak figurki. Wow, czyli mają ruchome fortece. W sumie pasuje do nazwy. I Daimyo, nie wpływa na niego zdrada, branie nic, ani inne efekty. Ok, czyli jak w przypadku tamtego. Szybki rzut okiem na wizualizację jednostek. Tak, czyli to wam mówiłem o tym golemie i jakimś małym budździe. Tu mamy Daimyo, a tu mamy Bushi. Dobra, klan Lotosu. Kluczem jest cierpliwość, podobno. Ich prowincja macierzysta to Nagato. Bushi, brak zdolności, Daimyo nie wpływa na niego. Okej, to chyba każdy Daimyo ma takie same zdolności. Kiedy wybierasz rozkaz polityczny, umieść go awersem do dołu, może to być dowolny rozkaz wedle twojego wyboru. Okej, czyli pewnie są w stanie tak jakby na ostatnią chwilę niespodziewanie tak jakby odpalić swój, swój rozkaz, co prawdopodobnie jakby zaciemnia ich decyzję i do końca nie wiadomo, co oni tam knują. Tutaj mamy też wizualizację klanu Lotosu. Całkiem fajne. A, w ogóle świetna rzecz, bo to są rewersy, czyli rzeczy, które są widoczne dla wszystkich graczy i fantastyczne jest to, że przypomina to innym graczom jakaś zdolność specjalna danego klanu. Fajna rzecz. KlanKoi, czyli kla-, klan Karpia, jeżeli mi pamięć nie myli, bo Koi to karp, płynie jak woda, ok. Prowincja macierzysta Edo. Możesz użyć żetonów pieniążka, jak to są chyba jednostki, jednostki. Na początku faz działań, działań wojennych zamień wszystkie swoje tak jakby jednostki na pieniążki. Daimyo ma to samo, to tak w skrócie. Ok. I tu jeszcze przyjrzyjmy się raz wizualizacji. To jest ten kobiecy klan Karpia. No, kobiety podobno są cierpliwe. Dobra. I przechodzimy, a może zanim przejdziemy sobie do tych, powiedzmy, wyprasek, rzućmy okiem na mapę. Mam nadzieję, że mi się zmieści w kadrze, bo mam dosyć mały stół i nie jestem pewien, czy się zmieszczę, ale spróbujmy. Dobra. Mamy tu mapę. Um, tak. Y, mam nadzieję, że widzicie ją w miarę nieźle. Okej, widzicie ją chyba w miarę nieźle, także wybaczcie, jeżeli prezentacja tak jakby no nie daje dużego poglądu, ale akurat mapy możecie sobie zobaczyć w jakichś konkretnych J P G-ach na różnych stronach. W każdym bądź razie jest to taka, powiedzmy, znana poniekąd z historycznych rycin mapa Japonii. Tak jakbyście po prostu otworzyli jakąś książkę koloryzowaną o Japonii, a w środku ukazuje wam się coś takiego. Oczywiście są mitologiczne dodatki.
typu jakiś wąż czy smok morski i tak dalej. No i mamy kilka regionów, dwa, cztery, sześć, osiem. Zastanawiam się, czy to jest taka e, e, wystarczająca ilość regionów, czy to nie jest po prostu za mała ilość jakby pod maksymalną ilość graczy, która może dojść do sześciu, pod warunkiem, że macie dodatek. Ale okej, wierzę, że twórcy dobrze to przemyśleli. I no nic, i to tak w sumie wygląda. Tutaj mamy miejscówki na karty jakiegoś rodzaju. Nie jestem pewien, tu na pewno znając, e, znając to, jak lubi to rozkładać właśnie Eric Lang na planszy, tutaj na dole co idzie ten tor, to jest tor punktów poszczególnych klanów, więc także tak jakby sposobem do zwycięstwa na pewno jest po prostu osiągnięcie, e, że tak powiem, określonej liczby punktów. W Chaosie w Starym Świecie były różne możliwości wygrania, jest to całkiem spoko, ale nic, tak jak przetestuję, to wam ewentualnie zdradzę w, w, w konkretnej recenzji. I tu mamy te wypraski, o których mówiłem. To jest tak, żniwa, werbunek, formacja. Wydaje mi się, że to są tak jakby żetony pod konkretne rozkazy. Nie jestem pewien, co to znaczy. Przewagi wojenne, e, Seppuku, Wezięca, Najmi, Ronina, cesarscy poeci. To jest chyba też tak jakby um, odzwierciedla kolejność chyba w bitwie, ponieważ tu bitwy są bardzo dobrze, tak jak, znaczy wielowarstwowe, jest kilka faz tej bitwy, nie ma żadnych rzutów kością, zresztą co mogliście zauważyć, ponieważ no nie było tu żadnych kości w pudełku. To są rewersy. Ok. Tu mamy, jeżeli się nie mylę, to są tak, personifikacje na kartach tych demonów. Mamy tu Amaterasu, to jest bogini słońca japońska. Reszty nie znam, więc nie udaję. Ok. I tu mamy znaczniki twierdz. I tak się złożyło, że na tym ostatnim właśnie powiedzmy, umówmy się, wyprasce są właśnie rzeczy, których nie, które są gorsze niż w wersji Kickstarterowej, ponieważ tak jakby e, twierdze, czyli to są te znaczniki, przypominam, klan Żółwia ma coś takiego, że te twierdze się poruszają, stąd z tego tytułu tak jakby mają inny znacznik. E, I w wersji Kickstarterowej te twierdze są plastikowe, co teoretycznie na pierwszy rzut oka wydaje się tak jakby takim miłym, aczkolwiek nie do końca potrzebnym dodatkiem, ale z tego, co słyszałem w recenzjach różnego rodzaju recenzentów, to stwierdzali, że faktycznie jeżeli te, dużo figurek zaczyna się pojawiać w regionie, to po prostu łatwo można tak jakby stracić z oczu te twierdze i nie uwzględnić ich przy określaniu wyników bitwy. Tutaj mamy tak jakby mm, symbole, tak jakby właśnie te yin, yin and yang i one są reprezentowane kolorem poszczególnych klanów, czyli to jest właśnie znacznik, który służy do mechaniki sojuszy i podobnie jak w przypadku twierdz w wersji kickstarterowej te znaczniki były plastikowe, więc okej, to może mniej potrzebne niż w przypadku twierdz, ale jednak. Jeżeli Wam przeszkadza bardzo tak jakby fakt, że te twierdze są powiedzmy w ujęciu w ujęciu kartonowym, to słyszałem, że niektórzy gracze zastępują je kostkami K cztery, ponieważ one mają taki kształt piramidowy, więc może to jest całkiem niezłe rozwiązanie. Ok, to w skrócie to byłoby tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Powiem jeszcze na koniec, dodam, że za grę zapłaciłem około dwieście siedemdziesiąt złotych i z tego co kojarzę, bo brałem to w przedsprzedaży, była to najtańsza cena, jaką znalazłem na internecie. Cena waha się zazwyczaj w okolicy trzystu złotych. Czy warto, oceniając tylko po zawartości? Jak najbardziej. Ilość figurek jest przytłaczająca i wykonana świetnie, a także no powiedzmy mamy taki zalążek wypraski, bo jednak widzę, że jednak gdzieś te, na te kartonowe elementy będzie trzeba sobie gdzieś miejsce zorganizować, ale wydaje mi się, że nie będzie to stanowić wielkiego problemu, więc powtórzę się, patrząc tylko po zawartości, jak najbardziej warto. A jeżeli chodzi o grywalność gry, no to dam Wam potencjalnie znać w recenzji, jak grę ogram na wszystkie strony. Także ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się i cześć.